Janusz zbudował firmę, ale królewna postanowiła ją rozwalić. Co proszę? Wow! Jak już mówiliśmy o różnych pracodawcach, no to pewnie słyszeliście, ale też opowiem, bo może też są jakieś nowe rzeczy o pewnej firmie, <laughs> która postanowiła zwolnić swoją pracowniczkę. Aktualnie jest jebana w internecie od góry do dołu i prześwietlana, ale... I teraz o co chodzi? Przeczytam po kolei. Szef mnie zwolnił na Skype'ie X D. W sieci wybuchła burza po tym, jak była pracownica poinformowała, jak została potraktowana przez pracodawcę. Szef mnie zwolnił na Skype'ie X D, bo zrobiłam dziewięć wizualizacji do produkcji, a nie piętnaście jak grafik, co pracuje od początku tutaj, w nawiasie drugi dzień pracy X D, napisała Samoniniko. Dołączyła do tego zrzut ekranu z rozmową. Jak wynika z konwersacji, pracownica tworzyła projekty w programie Corel, z którym dopiero się zaznajomiła. Wcześniej pracowała na Adobe. Gdy powiadomiła o tym szefa, ten ją zwolnił i to w dodatku na czacie ogólnym, do którego dostęp mieli pozostali pracownicy. Co proszę? Chyba pani żartuje, to dziękuję, do widzenia. Ja nie płacę za naukę, napisał mężczyzna. Choć użytkownicza, użytkowniczka nie zdradziła, o jaką firmę chodzi, to i tak internautom szybko udało się ją odnaleźć. Kilka godzin później zwolniona graficzka opublikowała kolejny post, w którym poinformowała, że właściciel firmy do mnie napisał, że skieruje moje screeny do ich kancelarii prawnej, że mają teraz hejt na firmę przeze mnie, a ja nawet nie podałam nazwy firmy oraz napisałam samą prawdę, by pokazać, jak się traktuje pracownika. I tutaj są ten, ten zapis tej całej rozmowy. I tu jest, zrobiła pani pięć wizualizacji przez cały dzień, a ona napisała, że dziewięć. Nadal uczę się nowego programu, nigdy nie miałem styczności z Corelem. Co proszę? Chyba pani żartuje, to dziękuję, do widzenia, ja nie płacę za naukę. <laughs> Ja pierdolę. Co proszę? O Jezu, to ciekawe. Ja nie płacę za naukę, przykro mi, ręce opadają, już, już rozumiem, dlaczego widziałem wiszącego Dominika na koncie G pięć. I tutaj jest, piszesz na ogólnej grupie. Jakaś Gosia napisała. Tak, dokładnie. Czy uważa pani, że firma powinna płacić za naukę programu graficznego? Mówiłam na rozmowie, że korzystam z programów Adobe i nie było problemu z zatrudnieniem mnie, więc jestem zdziwiona. Ale ja jestem, do widzenia. <laughs> To niezły pan Dariusz. No i jak ludzie się o tym dowiedzieli, jak wleciał temat, no to się zrobił młyn. O, ten screen to ja co chwila widzę. Co proszę? To widzę ten, yy, to widzę wszędzie. No i ludzie ustalili szybko, jaką firmę chodzi. Nie trzeba było długo czekać. Yy, tutaj też były komentarze innych osób z branży i gość napisał, że jako grafik z jakoś tak dwunastoletnim doświadczeniem w pakietach Adobe, typiaro szacun, że ogarnęłaś dwa dni Corela na tyle, by natrzaskać Januszeksowi dziewięć wizek. Przecież to się kwalifikuje na premię za pracę w prehistorycznych warunkach. No to jako taki dodatkowy komentarz. Natomiast ludzie szybko wyłapali, co to za firma. No jak się okazało, to firma giftpol kropka p l. No i tutaj jest coś tam, że giftpol to wizytówka na technologicznej mapie Radomia, miasta z tradycjami, słynącego od lat z doliniarstwa i to tu zrodziła się polska Dolina Krzemowa. Zapraszam wszystkie talenty z branży do zapoznania się z naszym portfolio. No i tutaj jest też komentarz do tego, że ten Januszek ma logo na zdjęciu zajebanym z sieci, z Amazona, z opisu jakieś powłoki na szyby, nie mogę. No i tutaj ten, bo zaczęło się całe prześwietlanie tej firmy i namierzanie generalnie wszystkiego, co tam robili, jakie mieli ten. I teraz jest też, że zdjęcia na Tinderze kontra prawdziwe życie. To tak by the way.
<laughs> Oczekiwania kontra rzeczywistość. No i giftpol oczywiście też zaczął się odnosić do tej sytuacji. No i jakieś tam, nie wiem, śmieszki, heheszki były i dystansik, no bo wiadomo, trzeba było sobie jakoś zareagować. W naszej firmie pracują najlepsi w branży, życzymy wszystkim powodzenia, hejterom też dziękujemy i dużo zapału. W myśl zasady, nieważne czy mówią o tobie dobrze czy źle, ważne, żeby mówili. Także, że tak powiem, mistrzowie marketingu przemówili. <laughs> Mistrzowie marketingu przemówili. Tak, także dystansik, tak, został pokazany. No i tutaj, teraz tak jak mówiłem, no ludzie robili całe tam prześwietlenie tej, tej firmy i to się cofali do postów na z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. No i ktoś napisał, mamy jabłkowy crossover w sprawie giftpol. Januszek zbrandował swoim logo podróbki AirPodsów. Z giftpol kropka p l fajnie jest, awans jest nagroda. E, nasza zaprzyjaźniona firma ufundowała chłopakom w nagrodę za awans słuchawki bezprzewodowe, wyjazdy zdecydowanie dłuższe to i więcej czasu na słuchanie muzyki. Dziękujemy, nie? I tutaj giftpol ten. <laughs> No i są słuchawki. Tutaj oczywiście ludzie to ten, to się chyba samo komentuje. Słuchawki Bluetooth i dwanaście, dwadzieścia siedem sześćdziesiąt dziewięć za sztukę, plus V A T. Ale ostatecznie firma giftpol postanowiła napisać oficjalne oświadczenie w tej sprawie. Gdzieś tam śmieszki, heheszki, no a potem oświadczenie. Witam Państwa. Jako właściciel serwisu internetowego giftpol kropka p l postanowiłem odnieść się do naszej, na naszej stronie do sprawy, która rozlała się szerokim echem w dniu dzisiejszym po falach polskiego internetu. Zatrudniliśmy nową osobę w dziale graficznym. Nasze wymagania były od początku jasne. Mianowicie dobra znajomość programu graficznego Corel, na którym pracuje nasza firma. Osoba, która zgłosiła się do nas i została wybrana do pracy na tym stanowisku, zadeklarowała, że ma kwalifikacje i szybko opanuje program. Pierwszy dzień był dniem szkolenia, zasad funkcjonowania firmy, współpracy grafików z działem handlowym i tak dalej. Zaliczyliśmy ten dzień jako płatny dzień pracy, pomijając fakt, że był to dzień typowo wdrożeniowy. Wystawiliśmy rachunek płatny według obowiązujących stawek godzinowych umowy zlecenie zawartej na okres jednego próbnego miesiąca. Okazało się w kolejnych dwóch dniach pracy, że wyżej wymieniona osoba wymaga wydatnej pomocy innych osób z działu graficznego, nie pracuje samodzielnie. Niestety nie mamy czasu na dodatkową pracę nad nową osobą i angażowanie innych pracowników w jej zadania. Angażując osoby na nowe stanowiska, oczekujemy wiedzy i kompetencji, które te osoby deklarują na rozmowie kwalifikacyjnej. W tym przypadku zdecydowałem o rezygnacji ze współpracy. Odbyła się to za pomocą komunikatora Skype, dlatego że często jestem poza firmą i nie zawsze mam możliwość osobistego kontaktu z pracownikiem. Nad tym rzeczywiście mogę ubolewać, powinno to odbyć się osobiście. Okej, okej, dobra, czyli jest jakaś forma skruchy, tak, że powinien zwolnić osobiście. No dobra, no to delikatny, delikatnie się skinął w kręgosłupie. Ale co otrzymaliśmy w zamian? Zmanipulowany, obraźliwy obraz firmy na platformie X. Falę hejtu, która się wylała za pośrednictwem Instagrama, Facebooka, YouTube'a i innych możliwych platform. Hejt mojej osoby, mojego nazwiska, nazwy firmy. Tysiące obraźliwych maili i wiadomości wysłanych przez komunikatory firmowe, S M S na telefon i tak dalej. Nękanie pozostałych pracowników firmy obraźliwymi mailami i telefonami.
A teraz napiszę coś bardzo ważnego na temat naszej firmy. No, zbudowane napięcie. Dobra, posłuchajmy. Jesteśmy na rynku obecni od kilkunastu lat. Cieszymy się poważaniem i szacunkiem klientów, dostawców na terenie Europy i innych części świata. Tutaj celowo złożyłem piramidkę, jak to czytam. Pracujemy z wiernymi pracownikami firmy od kilku do kilkunastu lat. Dbamy o ludzi, szanując zaangażowanie i oddanie. W naszej firmie respektowane są zasady kodeksu pracy, wypłacane terminowo wszystkie świadczenia. Dodam, iż jesteśmy firmą społecznie użyteczną, gdyż wspieramy wiele fundacji w tym kraju. Nie pozostajemy obojętni na ludzkie cierpienie i choroby. Bardzo często wyciągając pomocną dłoń. Klasyk. Pozostawiam odpowiedź Państwu na pytanie, czy zasłużyliśmy na falę hejtu i takiej nagonki w internecie, dlatego że osoba straciła pracę po trzech dniach od jej podjęcia i została poinformowana o tym przez komunikator Skype. Czy złość, nienawiść i poczucie osobistej vendetty to w tym kraju przyczyna tego, by, aby atakować i niszczyć czyjeś dobre imię? Mm, męczennik. Dziękujemy serdecznie za uważne przeczytanie tego oświadczenia, ale poczułem się w obowiązku je zamieścić. Panią Ninę zapraszamy do firmy po odbiór wynagrodzenia i chciałbym, żeby spojrzała mi tylko w oczy. Ja nic nie powiem i zapewniam o kulturalnym przyjęciu. Pozostaję z wyrazami szacunku, Dariusz Jabłoński, właściciel serwisu giftpol kropka p l. <laughs> Ja pierdolę. Nie no, ogólnie tak, jakby tak spojrzeć całościowo, to tak. Zarys sytuacji, oczywiście z jego perspektywy, później pierdalamento, później użalanie się i o Boże, jak tak możecie, potem P R-owe pierdolenie i na koniec as z rękawa, niech przyjdzie i mi spojrzy w oczy. Wow. No, także tak się tutaj to rozwijało. Yy, też w serwisie opinie o giftpol, w sensie na gowork kropka p l. No i różne tutaj też są, że tak powiem, tematy do poruszenia, które się pojawiły. Ale dobra, jest pan Dariusz Jabłoński. Nie przesadzajcie, dałem oświadczenie i nadal źle. Przecież za dzień szkolenia byliśmy skłonni zapłacić. Kto tak robi w Polsce? Umowa zlecenie mogła nie dostać, tylko u nas dostała. <laughs> Także pan Dariusz Jabłoński ten. A mi tam się podoba. Patrzcie, jaki śmieszek, jak się, jak się rozbawił. Widzicie? Jest dobrze i będzie jeszcze lepiej, jak to mówią. No oczywiście ludzie go to tam jebią za to i ogólnie do podejścia do pracownika. I później co tu jeszcze było? A, właśnie. No i później Maja Staśko też wrzuciła, ale to tam już nieważne, no po prostu ze strony bezpośrednio, ponieważ pan Dariusz stwierdził, że umie na tyle w internety, że będzie sobie z tego memował. I idąc za ciosem w tym całym swoim śmiesznej atmosferze i całej sprawie postanowił, uwaga, wypuścić serię koszulek z napisem co proszę? Koszt koszulki dwadzieścia pięć zeta tylko, a za chwilę damy tu wiskę. Janusz zbudował firmę, ale królewna postanowiła ją rozwalić. Laska nabita ambicją i chęcią zmiany świata na X D. Termin rozmowy z Dariuszem z Radomia są dość oblegane. Odpowiem czasem zdjęciem Funk Use M trzy syna. <laughs> Co jest kurwa? Ale młodzieżowo się zrobiło. I tutaj wypuścili też tej okazji koszulki, kolor poszedł w ruch. Dla każdego, kogo wkurza szef, jedna ze stu koszulek, jedną na, jedną na sto koszulek wysyłałem w gratisie. Piszcie maila, temat, wkurzył mnie Dariusz z Radomia. I tu są te koszulki. Wow. Ale w ogóle co to jest za wiadomość? W ogóle co to jest za styl pisownik? To to kurwa coś takiego zbiera. Czajcie to? Ja teraz tak patrzę, że Janusz zbudował firmę, ale królewna postanowiła ją rozwalić. Co jest kurwa?
I co tutaj jest dalej? Jeszcze jakiś jest wątek. To co jest? Niesamowite, przecież to się nadaje na pozew. Informacja dla wszystkich firm reklamowych w Polsce. Jeśli zatrudniacie graficzkę Ninę, macie gwarantowany hejt. Nie możecie jej zwolnić, a jeśli już zwolnienie z, zwolnienie z dyplomem na papierze czerpanym i złotymi literami. To informacja dla normalnych ludzi, których ktoś chce zniszczyć przez hejt. Tym tematem zajmują się już media, nawet parlamentarzyści. My sugerujemy zainteresować się hejtem, konsekwencjami prawnymi hejtu i tak dalej. Słaby człowiek może sobie z tym nie radzić. Wtedy wszyscy mają krew na rękach, my jednak sobie radzimy z falą hejtu. Kurwa, jak to mnie denerwuje. Za każdym razem, jak jest jakaś afera i przychodzi jakiś kurwa człowiek, który totalnie nie ogarnia, to zaczyna pierdolić coś o tym, że słaby człowiek może sobie nie poradzić i że krew na rękach. Ja dole, jak można w ogóle takiego argumentu używać? Przecież to jest jakaś abstrakcja. Za każdym razem to samo. Zasłanianie się zbiórkami charytatywnymi i że no, gdybym był słabszy czy słabsza, to bym sobie mógł z tym nie poradzić. Wtedy nie wiadomo, co by się stało. Byłaby tragedia. No kurwa mać. No to albo sobie robi bekę z tego i wypuszcza jakieś koszulki i ma jajca z tego, albo leci w zaparte i ten, bo tak to, no jest to tak niespójne, przecież to ludzie będą dalej tak jebać. Funk you z B M W M trzy syna, no to też w ogóle nie wiem, co za jakieś teksty, co, kto to kurwa pisał w ogóle? Co tam jeszcze dalej było? Fan hejtu, życzymy wszystkim pozytywnej energii, nie nienawiści. Może taka była nasza rola w tym świecie, by może ktoś się zainteresuje się hejtem. Aha, nasi wspaniali pracownicy chcą wam sprzedać, sprzedawać gadżety i są naprawdę najlepsi. I tutaj koszulki już się rozeszły, uruchamiamy kolejną serię z napisem no hate. Nie wiem. To tak brzmi, jakby ktoś chciał pokazać, że umie w internet, ale tak naprawdę nie umie kompletnie. Masakra po prostu. W sensie jeszcze, żeby to było na takiej zasadzie, że ziomek kmini, że nie wiem, dochód z koszulek czy coś na cele charytatywne. To oczywiście też jest obrzydliwe, tak? Ale, ale bardziej mi chodziło o to, żeby przekminić taki wątek, nie? Żeby, że jak już szedł w tą charytatywność, coś, to że przekujmy tę akcję na zasadzie, no zachowałem się chujowo, ale zróbmy z tego coś dobrego, tutaj koszulki od naszej firmy, cały dochód na cele charytatywne, coś. To jeszcze bym kurwa rozumiał, bo to się spina, ale tutaj ziomek tak, z jednej strony się sra do tej dziewczyny, a z drugiej próbuje z tego memować, a na koniec jeszcze robi z siebie ofiarę. No kurwa, przecież to jest... Panie premierze, tak nie można. To jest oficjalny profil Morawieckiego. I co tu jest, że Donald zadała pani pięć pytań przez cały dzień, dziewięć. Nadal uczę się nowej komisji, nigdy nie miałam styczności z prezesem. Co proszę? Chyba pani żartuje, czy dziękuję, do widzenia, nie płacę za naukę. Ja pierdolę. Wiecie co? Trochę, trochę mnie przeraża to, że politycy do tego stopnia angażują się w te rzeczy w internecie, bo prawda jest taka, że oni sami z siebie, w większości oczywiście mówią, oni tego nie ogarniają, ale kurwa zatrudniają od tego ludzi, którzy mogą im całkiem nieźle podpowiadać, nie? I taki ten real time marketing kurwa gdzieś tu stosować, ale to... Mm, Nie wiem, mam wrażenie, że to w wielu sytuacjach będzie obcinało kompletnie jaja różnym inicjatywom, że coś tam się dzieje, społeczność internetowa będzie chciała się zaangażować i nie wiadomo kiedy to już będzie kurwa temat polityczny i znowu rozdzielanie pomiędzy lewą i prawą. I to uważam, że to jest, to, to będzie zły kierunek czegoś takiego, a widać, że trochę się oni też tak rozpędzili, jak był ten cały temat Pandory, zobaczyli, że to rzeczywiście w tym internecie jak uderzysz w trendy, to ten, i to nie takie kurwa trendy na zasadzie muzyczki z TikToka, tylko trendy afer, które się dzieją i można na tym coś ugrać i fajne zasięgi wykręcić i kurde, mam wrażenie, że ich to będzie za każdym razem bardzo mocno kusiło, no. Masakra. Tylko teraz też pytanie, no bo czy to się też tak samo jak każda inna sprawa, tak samo z tym giftpolem, to trochę po kościach nie rozejdzie za chwilę? To znaczy, że sekunda jakiegoś tam memowania i tak dalej, ale tak na dłuższą metę to się jakby nic tutaj nie zmieni. No co to jest Główny Inspektorat Sanitarny? No to jest legitny profil? Chyba legitny. Kiedy poznaję dziewczynę i mówi mi, że nie chce w przyszłości szczepić dzieci. Co proszę? Chyba pani żartuje, to ja dziękuję, do widzenia. Coś tu u mnie w real time marketing. No z jednej strony tak, czy to trochę nie obcina właśnie takiej całej inicjatywy? Nie wiem, ja to jakoś tak sceptyczny do tego jestem. A co by się miało zmienić? Ludzie po prostu nie będą chcieli się rekrutować do tej firmy i dobrze? Znaczy nie wiem, no niby tak, no bo tak, no bo, bo dobra, o co mi chodzi? No część osób powiedziała, no to chuj dupę temu gościowi i życzą mu tam jak najgorzej tej firmie.
Ta linia włosów to jak
Ale mam takie wrażenie, że wtedy oprócz tego gościa no ucierpieliby też ludzie, którzy ostatecznie tam pracują, no. I to też jest takie, że z jednej strony to, to nie wiem, społeczeństwo miało poczucie sprawiedliwości, że o, gość, który tak traktuje ludzi, że firma mu upadła czy coś, no ale z drugiej strony on pociąga za sobą innych ludzi, którzy tam pracują i to też tak. Ci ludzie raczej by nie byli zachwyceni. Ludzie, którzy tam pracują, mają syndrom sztokholmski. No nie, no już tak nie ekstrapolujmy tego, no nie wiadomo, no może im się dobrze pracuje, no. Może jak ogarniają Corela, to, to im się dobrze tam pracuje, no. Może tak jest, no. Może ziomek rzeczywiście tam rzadko przyjeżdża do tej roboty, ktoś inny się tym zajmuje czy coś i jest plus minus okej, no, na co dzień. Chociaż kurwa z drugiej strony, no jak widzę takie wiadomości, jak te tutaj, to się zastanawiam. Myślisz, że firma teraz upadnie, czy zyska na tej dramie? Nie, no upaść to nie upadnie, no. Ja to, to są wszystko takie... Ja uważam, że to wszystko to są takie chwilowe aferki internetowe, które za parę dni, jak wam będę o tym mówił, to powiecie, o to stare, już nikt nie pamięta. Pewnie już część osób teraz, bo obejrzała odcinek u Konopa, to już powie, a to już stare, słyszałem, czy to słyszałam o tym, wyjebane. Więc to jest taki, wiesz, w momencie, kiedy jest ten pik emocji, to się wydaje, że nie wiadomo, co się będzie działo, a prawda jest taka, że za trzy dni już nikt nie wie, o co chodzi i żyje kolejną aferą. Także nie, nie sądzę, że to jakaś firma upadnie, no. Ale co mamy z tym zrobić? Ale ja nie mówię, że coś macie robić. Tak ogólnie mówię, no, że jak to funkcjonuje w sieci, że na ten moment jest o tym głośno. Co masz zrobić? No nic. No jedyny wpływ mają firmy, które dają im zlecenia. No a firmy będą się kierować kasą. W sensie, jeżeli ta firma da im najtańsze jakiś, nie wiem, no wycenę czegoś, nie wiem, tam co oni sprzedają, to wyjebane, w sensie i tak ich wezmą i tak, i co ich to obchodzi? Przynajmniej wiadomo, gdzie się nie zatrudniać. No pytanie, czy wiesz, w tym miejscu jest jakoś dużo opcji innych, jak chcesz pracować w takim zawodzie, bo to może być tak, że nie za bardzo masz tam wybór, no. Dlatego pewnie nic się nie zmieni, no właśnie o to mi chodzi, no. <laughs> Tak mi się wydaje, że to tak jest na zasadzie, że wiesz, masz taką wizję, to o, masowe zwolnienia w tej firmie, nikt tam nie chce działać, ale kurwa, no wiadomo, że tak nie będzie, no. Wiadomo, że tak nie będzie. Jak to jedyny większy zakład pracy w okolicy tej... Nie no, to nie wyglądało jak jakiś większy zakład pracy, ale być może w tym specyficznym zawodzie projektowania grafiki to, wiesz, może nie być akurat mnogości ofert. Myślę, że warto, że to powinno pójść bardziej w dyskusję, jak wygląda rynek pracy, a nie skupianie się na tej firmie. No ale tutaj trochę jest o tym temat, że, no, że czasami trafisz takiego gościa, który akurat jest właścicielem firmy, który zwalnia ludzi przez Skype'a. No i co, no. No, no tak się trafia, no. Co masz? Znaczy nie, nie bardzo wiem, co by tam, wiesz, bo to po prostu mam wrażenie, że to nie jest kwestia czysto jakichś przepisów, co bardziej takiego, nie wiem, kultury osobistej, tak to chyba można nazwać, podejścia, chyba bardziej o to chodzi. Bo tak to nie wiem za bardzo, w jakim kontekście tu dyskutować. Kwestia dziwnego szefa. No tak, a tego nie unikniesz, no myślę, że ciężko zrobić jakieś przepisy przeciwko dziwnemu szefowi, no. To, co tam się dzieje, to po prostu bardzo staroświeckie podejście do kultury pracy. No, tylko no nic z tym nie możesz zrobić w zasadzie, no. Nic. Niestety. Więc chwilowa aferka w internecie, a poza tym to raczej tyle. Politycy jeszcze pomemują, zbudują zasięgi i na tym się skończy, takie mam wrażenie.